Wiesz, czym się różni biedny od bogatego? Nie, nie chodzi tylko o kwotę na koncie. Chodzi o to, kto jest dłużnikiem, a kto wierzycielem. Bo prawda jest taka, bogaci kochają dług. Ale nie taki, jakim ty żyjesz. Ty, jeśli masz dług, to pewnie czujesz ciężar. Budzisz się i myślisz, mam ratę za mieszkanie, ratę za auto. Limit na karcie się kończy. A teraz zobacz inny scenariusz. Gość w garniturze kupuje biurowiec za 10 milionów złotych. Nie płaci gotówką. Nie sprzedaje samochodu. Idzie do banku, bierze kredyt. I teraz uwaga, to ten sam dług. Tylko że jego robi go bogatszym. Twój robi cię biedniejszym. Dlaczego? Bo ty spłacasz dług ze swojej pracy, a on spłaca go z pracy innych ludzi. To jest podstawowa zasada, której nikt ci nie powiedział w szkole. Nie każdy dług jest zły. Zły jest ten, który nie zarabia. Widzisz, kiedy bierzesz kredyt na mieszkanie, które wynajmujesz, to ono spłaca się samo. Ktoś inny pokrywa raty, a ty zostajesz z nieruchomością. To się nazywa dług dobry. Taki, który jest zabezpieczony i daje ci przepływ. Ale gdy bierzesz kredyt na mieszkanie, w którym mieszkasz, to ty sam jesteś niewolnikiem raty. I nikt poza tobą jej nie spłaca. To jest dług zły. Bank nie pyta cię, czy robisz to mądrze. On patrzy tylko na jedną rzecz. Czy będziesz w stanie oddać pieniądze? Z procentem. I teraz najciekawsze. Ludzie, którzy zarabiają najmniej, mają zwykle najgorszy dług. Pożyczki chwilówki. Leasing na telefon. Limity kredytowe, które są stale zadłużone. I kredyt gotówkowy na wakacje. Brzmi znajomo? To nie przypadek. System został tak zaprojektowany, żebyś kupował teraz i płacił do śmierci. Ale bogaci? Oni też mają dług. Tylko że to dług, który przynosi im pieniądze. Kupują na kredyt firmę. Inwestują w rozwój. Budują nieruchomość, którą potem wynajmują. I teraz uwaga, największy twist. Oni często płacą niższe oprocentowanie niż ty, bo mają zdolność, bo mają historię, bo banki lubią ludzi, którzy nie potrzebują pieniędzy, ale wiedzą, co z nimi zrobić. A ty dostajesz ofertę kredytu na 15%, bo potrzebujesz pieniędzy. Czy czujesz absurd tej sytuacji? Im mniej masz, tym drożej cię to kosztuje. Im więcej masz, tym bardziej ci się opłaca. Znasz tę scenę? Facet zarabia 4000 miesięcznie. Ma kartę kredytową, kredyt na telewizor, kredyt na samochód i hipotekę. Suma rat 3200 zł. I codziennie rano siada z kawą, patrzy w okno i myśli: przynajmniej mam własne M. Tylko że to nie jest jego M. To bank jest właścicielem. On tylko wynajmuje je od banku na 30 lat. Z odsetkami zapłaci za nie prawie dwa razy więcej. Ale system nauczył go jednego. Mieszkanie na kredyt to inwestycja. Nie, to koszt. Chyba że wynajmujesz je innym. W tym samym czasie inny facet, zarabiający 10 razy więcej, kupuje 10 mieszkań na kredyt. Ale nie po to, by w nich mieszkać. Tylko po to, by na nich zarabiać. I teraz uwaga.
Ten drugi facet nie płaci żadnej raty z własnej kieszeni. Najemcy robią to za niego. Co miesiąc. Regularnie. I jeszcze zostaje mu gotówka. To jest potęga dźwigni. To nie ty masz pracować na dług. Dług ma pracować na ciebie. I tu pojawia się najważniejsza różnica. Dług zły to taki, który zjada twoje dochody. Dług dobry to taki, który tworzy nowe dochody. Dla większości ludzi dług to pętla. Dla bogatych to drabina. I teraz zadaj sobie pytanie, czy twój dług wspina się z tobą? Czy ciągnie cię w dół jak kotwica? Bogaci nie tylko biorą długi mądrze. Oni wiedzą, kiedy wyjść, zanim zrobi się gorąco. Znasz może hasło kupuj, gdy krew się i leje. To dotyczy też długu. Weźmy przykład. Gdy stopy procentowe są niskie, kredyt jest praktycznie darmowy. To wtedy bogaci robią zakupy na potęgę. Nieruchomości, spółki, ziemia, akcje na kredyt. Ale jak tylko Rada Polityki Pieniężnej zaczyna mówić o podwyżkach, zgadnij, co robią? Zaczynają wychodzić z pozycji. Sprzedają aktywa z zyskiem i spłacają kredyty, zanim zaczną rosnąć odsetki. A co w tym czasie robi przeciętny człowiek? Bierze kredyt hipoteczny na 30 lat, bo znajomi też tak zrobili, bo inflacja zżera oszczędności, bo lepiej mieć swoje. Tylko że jego kredyt nie jest aktywem. To nie jest narzędzie wzrostu, to jest balast. I ten balast rośnie z każdą podwyżką stóp. Bogaci myślą odwrotnie niż przeciętni. Gdy ty się boisz, oni inwestują. Gdy ty wchodzisz, oni wychodzą. I co najważniejsze, oni wiedzą, że dług nie jest zły. Zły jest brak kontroli nad długiem. Bo zobacz, bogaty gość ma 10 milionów długu, ale jego aktywa generują 15 milionów rocznie. Ty masz 50 tysięcy długu, ale twój dochód ledwo starcza na raty. Widzisz różnicę? To nie wysokość długu jest problemem. To jego struktura. Bogaci planują swoje kredyty jak chirurg, z wyprzedzeniem, z planem awaryjnym, z celem. A ty masz kredyt, bo była promocja w banku, albo zabrakło na święta. Wyobraź sobie fabrykę. Nie taką zwykłą. To fabryka długów. Codziennie produkuje setki tysięcy złotych kredytów. Dla studentów, którzy chcą MacBooka. Dla rodziców, którzy chcą wakacji. Dla emerytów, którzy chcą pomóc wnukom. To się nie dzieje przypadkiem. Banki i instytucje finansowe projektują swoje produkty tak, by uzależniały. Jak cukier. Na początku słodko. Potem nie możesz przestać. Na końcu jesteś chory. Ale dalej jesz. I właśnie tak działa system. Dostajesz limit na karcie. Potem podwyższenie limitu. Potem ofertę refinansowania. Potem promocję bez odsetek przez 3 miesiące. I zanim się zorientujesz, jesteś tylko trybikiem w machinie, która zarabia na twoim stresie. Bank nie chce, żebyś spłacił cały kredyt. On chce, żebyś płacił minimum przez 20 lat, bo wtedy zarabia najwięcej. Im dłużej jesteś dłużnikiem, tym bardziej jesteś cenny. I tu jest brutalna prawda. Twoja bieda jest ich dochodem. Twój stres jest ich premią. A teraz spójrz na drugą stronę. Korporacja w USA pożycza miliard dolarów na 1%.
Kupuje magazyny, wynajmuje je, zarabia 40 milionów rocznie i płaci zero podatku, bo wszystko wraca w koszty. Legalnie. Cicho. Bez emocji. A ty? Masz kredyt konsumencki na 19%, bo kupiłeś pralkę na raty. System jest stworzony tak, byś nie rozumiał zasad. Bo gdybyś je rozumiał, nie grałbyś w tę grę. Powiedz mi szczerze, czy w szkole ktokolwiek nauczył cię, jak działa kredyt? Nie chodzi o procent składany na matematyce, tylko o prawdziwe życie. Jakie są rodzaje długu? Jakie ryzyko? Jakie konsekwencje? Nie. Za to nauczyli cię o fotosyntezie i pantofelku. Ale nikt nie powiedział ci, że karta kredytowa może zrujnować twoje życie na 20 lat. Wiesz dlaczego? Bo edukacja finansowa została celowo pominięta. W systemie edukacyjnym nie chodzi o to, żebyś był wolny. Chodzi o to, żebyś był użyteczny. A najbardziej użyteczny jesteś wtedy, gdy masz kredyt, masz stałą pracę, boisz się zmian i płacisz podatki bez zadawania pytań. Tymczasem dzieci bogatych uczą się od najmłodszych lat. Czym jest dźwignia, jak działa kapitał, jak wycenić ryzyko, jak pożyczać nie płacąc. Brzmi jak magia. To po prostu inna instrukcja obsługi życia. Ty dostałeś wersję dla pracownika, oni dla właściciela. I teraz spójrz, co się dzieje, gdy obie grupy dorastają. Ty bierzesz kredyt hipoteczny, boisz się o pracę, płacisz raty i podatki. On inwestuje w firmę, bierze leasing jako koszt, zatrudnia księgowego, żeby zoptymalizować każdy grosz i to nie dlatego, że jest lepszy, tylko dlatego, że ktoś dał mu klucz do gry. A ciebie nikt nawet nie zaprosił. Zacznijmy od prostego faktu. Jeśli pracujesz na etacie, jesteś najbardziej opodatkowaną osobą w całym systemie. Podatek dochodowy, składki ZUS, NFZ, podatek VAT od każdego zakupu, akcyza w paliwie, podatek od czynności cywilnoprawnych. I jeszcze ściema, że pracodawca płaci za ciebie ZUS. Nie, to ty płacisz. Pośrednio. Z każdego 1000 złotych, który zarobisz, realnie zostaje ci może 500. A teraz spójrz na drugą stronę. Gość zarabia 100 tysięcy miesięcznie, ale nie jako pracownik, tylko jako właściciel spółki. I teraz uwaga. Korzysta z tak zwanego optymalizacji podatkowej. Wynajmuje auto przez firmę, paliwo idzie w koszty. Obiad z kontrahentem? W koszty laptop? Koszty wyjazd? Szkolenie? Faktura? Koszty w efekcie. Zysk firmy oficjalnie, mały podatek do zapłaty, niewielki gotówka na prywatnym koncie. I nie, to nie jest nielegalne. To jest po prostu znajomość reguł gry. Dlatego mówi się, nie graj w grę, której nie znasz, bo wtedy jesteś tylko pionkiem. System ci powie, pracuj ciężko, płać uczciwie, bądź dumny, że pomagasz państwu.
Ale zapytałeś kiedyś, kto naprawdę korzysta z twoich podatków? Czy to idzie na służbę zdrowia? Czy na premię dla zarządów spółek państwowych? I najważniejsze, skoro bogaci potrafią płacić zero, to dlaczego ty masz płacić za nich? Pamiętasz historię Amazona? W roku 2018 firma zarobiła ponad 11 miliardów dolarów zysku w USA. I ile zapłaciła podatku federalnego? Zero. Dokładnie 0 dolarów. Jak to możliwe? Użyli systemu ulg, strat z poprzednich lat i inwestycji w badania i rozwój, by całkowicie wyzerować zobowiązania wobec fiskusa. Legalnie. Zgodnie z prawem. Bez kombinowania. I teraz przenieśmy to na polski grunt. Masz w Polsce właścicieli firm, którzy wypłacają sobie tylko 5000 złotych pensji, ale jeżdżą za 100 tysięcy i mieszkają w domach, które formalnie należą do spółki. Bo tak to działa. To, co u ciebie jest wydatkiem z własnej kieszeni, u nich jest kosztem działalności. Twoje zakupy idą z netto dochodu, ich przed opodatkowaniem. A teraz przyłóż do tego skalę. Przeciętny Kowalski płaci dochodowy, VAT, akcyzę. Firma z optymalizacją potrafi zejść do 3% realnego obciążenia. Duże korpo z własnymi doradcami podatkowymi czasem płacą 1% albo wcale. I wiesz, co jest najgorsze? To nie są przestępcy, to nie są cwaniaki. To po prostu ludzie, którzy znają system i grają zgodnie z jego zasadami. A ty? Nie masz nawet instrukcji. Nikt ci nie powiedział, że jako JDG jesteś jak samotny wilk na lodzie, że przy pierwszym błędzie fiskus wjedzie ci w życie z butami. I nie chodzi o to, żebyś teraz zakładał spółkę albo uciekał w raj podatkowy. Chodzi o to, żebyś zrozumiał, bogaci nie grają uczciwiej. Oni po prostu grają lepiej, bo mają więcej pionków, lepszą planszę i instrukcję, której tobie nikt nie dał. Wyobraź sobie, że każdy Polak rozumie, jak działa dług. Wie, czym różni się leasing od kredytu. Potrafi odróżnić stopę nominalną od rzeczywistej. Wie, jak odliczyć koszty, jak zbudować aktywa, jak uniknąć pułapek finansowych. Wiesz, co by się wtedy stało? Banki miałyby problem, bo kredyty konsumpcyjne by spadły. A to właśnie one przynoszą największy zysk. Skarb państwa miałby problem, bo ludzie przestaliby łykać każdą podwyżkę podatków jak pelikany. Zaczęliby liczyć, pytać, kwestionować. Media miałyby problem, bo nie dałoby się już sprzedać kolejnego patentu na oszczędzanie w stylu pij mniej kawy, zostanie ci na wakacje. W Polsce edukacja finansowa jest jak mit. Wspomina się o niej raz w roku, przy okazji jakiejś kampanii. A potem cisza. W szkołach dalej uczą, jak obliczyć pole trapezu. Ale nikt nie mówi, jak spłacać kredyt z głową. Co to jest inflacja? Dlaczego leasing może być tańszy niż kredyt? Co robić z pieniędzmi, gdy rosną stopy procentowe? Dlaczego? Bo świadomy obywatel to trudny obywatel. A najbardziej opłacalny dla systemu jest ten, który nie rozumie, ale się boi i dlatego płaci.
Dlatego, gdy tylko ktoś zaczyna mówić o pieniądzach inaczej, pojawia się hasło Janusz biznesu, krętacz, kombinator, bo prawda boli. A najłatwiej ją ośmieszyć. Dług to nie wróg. Dług to narzędzie. Ale jak każde narzędzie może być młotkiem albo granatem. W rękach nieprzygotowanego robi krzywdę. W rękach świadomego buduje imperium. Bogaci nie boją się długu. Oni go projektują. Kupują nieruchomości na kredyt, bo wiedzą, że czynsz spłaci raty. Biorą leasingi, bo wiedzą, że czas to pieniądz. Inwestują pieniądze banku, żeby zarabiać na procentach wyższych niż odsetki. A ty zaciskasz pasa, bo nie chcesz żyć na kredyt. Problem w tym, że już żyjesz. Każdego dnia. Dług publiczny w Polsce na jednego obywatela to ponad 40 tysięcy złotych. I nikt cię o to nie pytał. Więc skoro i tak płacisz cudze rachunki, może warto zacząć budować własne aktywa? Zacznij od wiedzy. Zrozum, czym jest dług dobry. Wyrzuć z głowy wstyd, który ci wmówiono. Nie jesteś zły, jeśli nie płacisz jak baran. Jesteś świadomy, jeśli szukasz legalnych sposobów, by zatrzymać więcej u siebie. I ostatnia myśl. Nie chodzi o to, żeby oszukiwać system. Chodzi o to, żeby przestać być przez niego oszukiwanym. A ty? Jak myślisz? Dlaczego nikt nie uczy nas, jak działa dług? Podziel się swoim zdaniem w komentarzu. Chętnie przypnę najciekawsze na górze. I jeśli ten film dał ci do myślenia, kliknij suba, bo takich tematów będzie więcej.